Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj podsumowuję, podsumuję sobie mecze Ligi Europy. Zapraszam do oglądania. Pierwszym meczem jest mecz Chelsea-Frankfurt. Chelsea zwyciężyło ten mecz po rzutach karnych. Zobaczmy tutaj pierwsza bramka w dwudziestej ósmej minucie Loftus-Cheek po asyście Hazarda i w czterdziestej dziewiątej po asyście Gaćinović do bramki Chelsea strzelił Jović. No i w dogrywce nic się nie działo. No i później rzuty karne. Pierwszy rzut karny dla, dla, dla Frankfurtu wykorzystany przez Haller. Później też pierwszy dla Chelsea Barkley. Później drugi dla Frankfurtu wykorzystany Jović. Później drugiego karnego dla Chelsea nie trafił Azpilicueta. Później trzecie, z trzeciego rzutu karnego dla Frankfurtu strzelił De Guzman. Trz-, trzeciego karnego dla Chelsea strzelił Jorginho. Później czwartego karnego y, nie trafił Hinteregger. Później czwartego dla Chelsea strzelił David Luiz. No i później Paciencia nie trafił piątego karnego dla Eintrachtu i, przepraszam, Frankfurtu i piąte, i piątego karnego dla Chelsea strzelił Eden Hazard. No i tymi rzutami karnymi Chelsea zwyciężyło cztery do trzech i jest w wielkim finale Ligi Europy. Zobaczmy statystyki. Posiadanie piłki Frankfurt czterdzieści cztery, Chelsea pięćdziesiąt sześć. Sytuacje bramkowe Frankfurt czternaście, Chelsea szesnaście. Strzały na bramkę Frankfurt cztery, Chelsea sześć. Strzały niecelne Frankfurt trzy, Chelsea sześć. No i tutaj reszta statystyk tego spotkania. A przejdźmy do składów. Skład Chelsea: w bramce Arrizabalaga, na prawej obronie Azpilicueta, na lewej Emerson, w środku obrony Luis Christensen, na, w pomocy Jorginho, Kovacic, Loftus-Cheek, na prawej pomocy Willian, na lewej Hazard, no i na ataku Giroud. Skład Frankfurtu: w bramce Trapp, w obronie Abraham, Hinteregger, na prawej Da, Da Costa, na lewej Falette, w pomocy Hasebe, Rode, Gacinovic, na skrzydłach, le, na, skrzy-, na lewym skrzydle Kostic, na prawym Rebic, no i w ataku Jovic.
Zobaczmy tutaj jeszcze bramki. Pierwszą bramkę dla Chelsea Loftus-Cheek. Chelsea. Tutaj tylko mogę wam pokazać bramki meczowe.
Semifinále Evropské ligy. Připomínáme, že první zápas skončil jedna jedna.
Zobaczmy, pierwsza bramka wpadła
Loftus-Cheek, velká šance! A po druhé.
pięknym strzałem koło słupka i było jeden do zera.
Nechal hrát David Abraham. Přihrávka na Rubena Loftus.
Yy, drugą, no i na jeden do jednego w czterdziestej ósmej minucie zobaczmy tutaj.
Protože to tam byl trochu takový ping-pong, který tam se uskutečnil Lukajovič v obrovské šanci, je tam stejně hodnotný gól, jako kdyby padl v prvních pět.
Zobaczmy, pięknym wysunięciem, no i sam na sam strzałem koło słupka wyrównali jeden do jednego. Zobaczmy tutaj wiadomości jeszcze. Menadżer Chelsea nie patrzył na ostatnie karne, nie chciałem cierpić. Londyński finał Ligi Europy, Chelsea, Londyn, Arsenal, Londyn. Liga Europy, Chelsea finał, w finale po rzutach karnych, no i angielski finał także w Lidze Europy. Dobra, yy, przejdźmy do następnego meczu. Yy, następnym meczem jest to mecz yy, Arsenal, yy, przepraszam, Walencja yy, kontra Arsenal. W tym spotkaniu Arsenal zwyciężył dwa do cztery do dwóch. Zobaczmy pierwszą bramkę w jedenastej minucie Gameiro po asyście Rodrigo. Na jeden do jednego w siedemnastej minucie po asyście Lacazette Pierre-Emerick Aubameyang strzelił na jeden do jednego. W pięćdziesiątej minucie na dwa do jednego dla Arsenalu po asyście Torreiry strzelił Lacazette, na dwa do dwóch w pięćdziesiątej ósmej Gameiro po asyście Rodrigo, na trzy do dwóch po asyście Nilsa w sześćdziesiątej dziewiątej minucie Aubameyang, no i w osiemdziesiątej ósmej po asyście Mkhitarjana Aubameyang. Dwie bramki Aubameyanga, dwie bramki Aubameyanga i nie, przepraszam, trzy bramki Aubameyanga, jedna Lacazette, a w Walencji dwie bramki strzelił Gameiro. Przejdźmy do statystyk. Posiadanie piłki Walencja pięćdziesiąt osiem, Arsenal czterdzieści dwa, sytuacje bramkowe Walencja osiemnaście, Arsenal dziesięć, strzały na bramkę Walencja trzy, Arsenal sześć, strzały niecelne Walencja dziesięć, Arsenal trzy. No i tutaj reszta statystyk. Przejdźmy do składu. Skład Walencji.
W bramce Netto, w obro- na prawej obronie Piccini, na lewej Gaja, na środku obrony Gabriel Gari, w pomocy Vaz, Pereira, Colein, Guedes i w ataku Gameiro z Rodrigo. Skład Arsenalu w bramce Czech, obronie Monreal, Sokratis, Kościelny, w pomocy Nielsen, Czeka, Torreira, Kolasinac, Ozil, no i na ataku Lacazette oraz Pierre-Emerick Aubameyang. Zobaczmy tutaj wideo, zobaczmy bramki. Pierwsza bramka to była Gameiro, zobaczmy ją tutaj, teraz jedenasta minuta. Tu się będzie ładować chwilę, bo nie chce się połączyć. Zobaczmy, no jest. Pierwsza bramka w jedenastej minucie Rodrigo na pustą bramkę. No i zobaczymy drugą bramkę na jeden do jednego. Aubameyang w siedemnastej minucie. Tutaj się będzie ładowało. Dobra, niestety nie obejrzymy tutaj bramek, bo nie, po, nie chce się połączyć. No i niestety musimy... Niestety nie będziemy oglądać bramek. Przejdźmy do wiadomości. Liga Europy, Walencja, Arsenal Londyn cztery do dwa, Liga Europy, Walencja, Arsenal Londyn dwa do czterech i Liga Europy ostre, ostre strzelanie Arsenal w finale. W dwumeczu było trzy siedem dla Arsenalu, a Chelsea w dwumeczu było w dwumeczu Chelsea z Frankfurtem było trzy do dwóch dla Chelsea Londyn. No i tym sposobem Chelsea po wygranej z Frankfurtem i Arsenal wygra, wygranej z Walencją przechodzą do finału. No i zobaczymy, kto to wygra. Piszcie w komentarzach, obstawiajcie wyniki. No i z tej strony to wszystko. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja was żegnam. Cześć!
Dawidie nie przyszedł, da?